Cześć, witam Was na kanale Lolla MSP. Dzisiaj nagramy sobie odcinek z imprezki. Jest ze mną gościnnie moja kuzynka Maja.
Hejka.
I tak, no to w sumie to by było na tyle, <laughs> tak, taki wstępik. Tylko napiszę w statusie, że nagrywam. Dobra. I tak, ogólnie to ja już pójdę do pokoju. Maja, ty też już możesz przyjść.
Okej.
<laughs> Po co mi piszesz heje ty?
No tak, żeby było.
Wiesz, zawsze możesz powiedzieć.
Hej, i ty.
<laughs> Okej. Dobra, czyli tak.
Idę.
Hej, chodź tu.
No idę.
Dobra.
Idę.
Napiszę tylko w statusie, że robię imprezę. Hej, ty pozdrów, ale miłe. Nie no, pozdrowię. Tylko chwilę. Zobaczymy, co się będzie działo na tej imprezie. Ciekawe, czy ktoś przyjdzie. Zobaczymy, kto mnie lubi, a kto nie.
Ja muszę odświeżyć MSP.
Okej, to my tutaj poczekamy chwilę. Pozdrawiam Bosko Zaczarowaną. Dobra, zaraz zaproszę wszystkich. I tylko nie wiem, czy w sumie... Jak myślisz, Maja, lepiej zrobić w ogrodzie, czy w pokoju dziennym?
Ja nie wiem, obojętnie. To mniej więcej, w zasadzie to lepiej w pokoju dziennym, bo wiesz, tam się ludzie będą robić, chodzić.
No właśnie, nie każdy będzie chodził do pokoju imprez, a w pokoju imprez nie mam zbyt pięknie.
No, niech będzie w pokoju dziennym, to jest ładnie masz.
No, w miarę ujdzie. Dobra, czyli tak pozapraszam. Dobra. Pozapraszam, ciekawe, czy ktoś przyjdzie. Zakładam, że nikt pewnie nie przyjdzie na bank, prócz mnie i Mai. To będzie taka, wiecie.
Jak nie? U mnie to zawsze jak ja zaproszę, to przychodzą.
A, no tak, właśnie, jeszcze ty będziesz zapraszała.
No.
U mnie nikt nie przyjdzie.
Ojejku, ja mam tylko jednego przyjaciela online.
Nie, idzie jakaś Natalia. O, o. Pozdrawiam Natalię Marzycką.
Dobra, tutaj zaraz będzie impreza, normalnie się tak rozkręci. Maja, chodź do tego pokoju.
No dobra, <laughs> idę. Jestem.
Już możemy zaczynać tańczyć, ale wiecie. Gramy w chowanego.
Okej, ja jestem w tym pokoju. Już jestem.
Nie, nie chowany. Impra!
Mam się przebrać?
Robimy top model.
Mam się przebrać?
Nie, możesz być.
Okej.
O, super, super, mamy muzę. Bębenki, zaraz będzie trąbka.
O, i to będzie grał. Dobra, ja zapraszam znajomych. Napiszę jeszcze w statusie.
Kurde, tu jest trąbka. Nie, to... O, tu. Jest i trąbka.
Okej, piszę w statusie.
Napiszę orkiestra. Haha, orkiestra. Dobra. No. Dobra. No, dopiero 4 minuty. O, bosko zaczarowana. A. Znowu dała mi kolejnego grafa. Ona nie była VIP-em przed chwilą? Nie, dobra, ja już mam schizy, nie wiem po czym. Dobra. Ktoś już do mnie pisze, kiedy będzie film. Na razie nagrywam, więc ona jest tu w pokoju? Jest, jest. Pomyślałam, że nie ma. Zniknęła.
Ojejku, twojego loginu się nie da napisać.
Napisz, nagrywam z Emololą 1, bo jest jeszcze Emolola, wiesz, ta moja kuzynka.
Napisałam, nagrywam z Mololą 1. A, nie, jednak nie napisałam.
Tańcujemy. Tańcujemy, no ludzie, no tańczcie. Kogo ja mam tu jeszcze zaprosić?
No napisz, zapraszajcie, to ja napiszę.
Zaproście znaj. Zaproście. <laughs> No widzicie, taka balanga, że kurde, ludzie se idą.
I patrz, jeszcze jedna wyszła.
No wiem, ale ona była na telefonie, wybaczmy jej.
Napiszę jeszcze w statusie.
Ja mam chyba jeszcze gitarę, która gra. Tak mi się coś kojarzy. Zabawa czat? Ja miałam jeszcze gitarę przecież.
Patrz, jak dużo ludzi tu.
Wow, tyle ludzi, że... No ludzie, miałam gitarę.
No weź, zawsze do mnie wszyscy przychodzili.
Jest.
Ona gra? Okej, bo...
Kup też jakąś, która gra, Animkę.
Ale ja nie mam żadnej grającej.
Oh yeah.
Patrz, jeszcze mnie ludzie zapraszają. Znają.
<laughs> Orkiestra darmowa.
Jedynie włączę gumę, włączę tą, ona takie... Posłuchaj. O, słyszałaś?
<laughs> Pup. No ludzie, weźmy coś zróbmy, bo to jest nudno. Gang Albanii normalnie. Chyba gang gitarzystów. Ej, dobra, jeny, ludzie, ogar, przychodzimy, wszyscy przychodzimy. Szybko. Raz, dwa, trzy. Szybko, już, natychmiast.
Ja nie mogę zaprosić, bo już zaprosiłam. Drugi raz się nie da zaprosić. No i nie przyszli.
Dobra, stop. Ja jeszcze raz wchodzę do pokoju i u mnie impreza, nie? Jak do mnie przyjdą ludzie, to u mnie jest impreza pło na całego.
O, no ej.
Już 8 minut się nagrywa.
O, przychodzą ludzie.
Ta, mhm.
No, o, no widzisz?
Jeden człowieczek.
Drugi.
Jaki drugi, jak jeden przyszedł?
Ja mam dwójkę.
Ja pierdolę, chwila.
Mam jeszcze takiego tygrysa.
O, widzę, dobra, widzę. Jeszcze raz zapraszam ludzi.
A ja przy okazji zwiedzę twój dom. Przyszłam. Zaprosiłaś mnie do pokoju?
Oj, dobra. Nie, ten status mnie rozwala. Zdejmij stanik, poczuj wolność. Pozdrawiam, Dusiu, nie?
Hej. Hej.
Jej, Kana przyszła. Pozdrawiam Kanę 84.
Jej.
Jej, pozdrawiam Neori! Nie wiem, czy ona jest moją znajomą, ale pozdrawiam cię!
O.
W zasadzie to ja mam tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć ludzi.
Jest już dużo ludków, dużo. Dalej, jakiś temat rozwińmy. Rozwińmy temat. Szybko. Szybko temat. Jest, zostali ludki, zostały, jej. To jest mój gang, to są prawdziwi ludzie. To są moje ziomki, nie? No.
<laughs> Ale masz dużo lowit.
Pozdrowiłam. Dużo? 220, no w miarę, w miarę ci powiem. No kurczę, gdzie jest ta gitara?
Ja mam mało.
Dalej, orkiestra.
<laughs> A ja
Napisz orkiestra. Orkiestra.
zrobię to moje... O, patrz, przyszła.
Czemu napisałam orkietra?
No patrz, tu normalnie...
Ty, a ta co? Zwiedzała mój domek, czy co?
Ej, tu jest już normalnie tyle ludzi, że... Fajnie. Tylko że same dziewczyny.
No i dobrze.
Ale ja już zaprosiłam wszystkich i nikt ode mnie nie przyszedł. Nie lubią mnie.
<laughs> Oj, dobra, dobra, są ludzie.
Napisz, bo ta dziewczyna jedna napisała, nagrywasz?
Zaraz ci odpiszę, tylko szukam animacji jakiejś.
Napisz. No to ja napiszę, ja...
Przyszedł jakiś gościu.
O, przyszedł.
O, na telefonie.
A no.
Tak, nagrywam.
To niech będzie.
Tak, nagrywam, ale jeszcze tylko 2 minuty.
Jeszcze 2 minuty nagrywania.
No. Dobra. 3, niech będzie 3. Bo ogólnie, ojeju.
Zaraz przyjdzie królowa.
Bo na przykład jak chciałam wstawić odcinek dłuższy, to piszę, że za długi film, a żeby na przykład zrobić coś, żeby było dłuższy, to muszę podać numer telefonu, coś tam jakieś badziewie, więc mogę tylko do 15 minut, a jeszcze muszę dodać tam końcowe, tam napisy.
Aha, no to też trochę zajmie.
Napisy i to intro, że tak powiem. No wiesz, to początkowe i wiesz, to też trochę zajmie czasu.
No. O. Ja się przebieram.
Jeszcze dokładnie 2 minuty.
O nie, ja już zaraz szybko lecę.
Będzie zabawa, będzie się działo. I znowu nocy będzie mało.
Się przebrałam.
Będzie głośno. Proszę, gratisowe śpiewanie, nie ma za co, nie ma za co, ja wam mówię. Tak. Więc moje śpiewanie jeszcze raz. Będzie zabawa, będzie się działo.
Dziewczyna napisała pozdro?
I znowu nocy będzie... Co?
Dziewczyna napisała pozdro?
No wiesz, pewnie pozdrawiam, dziękuję, dziękuję. No. I na czym skończyłam? No trzeba śpiewać, jest impreza, trzeba śpiewać. No. Dalej, Maja, śpiewamy.
Ale co?
Będzie zabawa.
3, 4.
Będzie.
Będzie zabawa.
Będzie się działo.
Mało. I znowu nocy będzie mało.
Będzie głośno.
Ej, patrz, pieniądze.
Będzie radośnie.
Aha, to on
I teraz mówimy wszyscy pa, pa, pa.
już pisze. Pa, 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 pa.
Pa, pa. Pa, pa.
Pa, pa. Pa, pa.
To dopiero pierwsza impreza, więc no kurczę.
Pa, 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 pa.
Dobra, to żegnamy się. Elo, elo.
Pa, pa.
Dajcie łapkę oraz subka. Cześć.
Cześć.